What do you want of me?
Czego pan ode mnie chce?
Tell me anything, but do what I beg you to do.
Jestem gotów na wszystko, byle pan zrobił to, o co błagam.
What is that?
Czyli co?
That I cannot do.
Tego nie mogę zrobić.
I'll give you anything you ask.
Dam panu wszystko, o co pan poprosi.
Dobry, The Special One miał takie samo zadanie jak jego poprzednicy, po prostu przetrwać. Aby było mu łatwiej, Woodward stwierdził, że trzeba dać nowy narybek w postaci śmiesznego chłopaczka z Villarreal, najlepszego asystenta Bundesligi sezonu poprzedniego oraz półboga w skórze zwykłego śmiertelnika i na razie to tyle. W dodatku paru znanych chłopaków odeszło na wypożyczenia, ale to jest nieważne, bo żaden z nich nie zrobi większej kariery potem. No może oprócz Januzaja, bo jego tylko Messi i Ronaldo dzielili od złotej piłki. Po tym przydługim wstępie szybko wlatują wyniki w przedsezonie i przechodzimy do krwistego mięsa. Powinniście pamiętać, że łabędzim śpiewem Van Gaala było wygranie FA Cup i to promowało diabełki do meczu o Community Shield przed startem rozgrywek 2016-17. Oglądałem ten pojedynek z 50 razy z odtworzeń i dalej nie mam pojęcia, jak to się stało, że Jesse Lingard, niejednokrotnie mający problemy z podaniem na 2 metry, przeprowadził taką akcję. Może to wpływ Ibrahimowicza? Kto wie, jeżeli faktycznie by tak było, to Szwed w tym meczu miałby udział przy dwóch bramkach. Jedną strzelił mentalnie, a drugą tym, w czym ta mentalność uwięziona jest. Manchester pokonał Lisy i Mourinho w pierwszym oficjalnym meczu wkłada do gabloty pierwsze niepoważne trofeum, ale to wszystko zeszło na drugi plan, bo niedługo po Leicester ogłoszono, że syn marnotrawny wraca do domu. W przeciwieństwie do tego, jak odchodził, nie za darmo, a za drogo. W tamtym momencie był to rekordowy transfer w historii piłki kopanej.
Couple young kings.
Na debiut Dabiarza trzeba było jeszcze poczekać. W meczu z Wisienkami nie był dostępny, ale kto by się tym przejmował, jak w ofensywie był Rooney, Ibrahimowicz, Martial i Mata. Z wymienionej czwórki trójka zmusiła Boruca do wyciągania piłki z siatki. Małym kamyczkiem do ogródka jest gol strzelony przez gospodarzy, ale to są takie detale do dopracowania i dopracowane zostały one w kolejnym meczu ligowym. Odnośnie debiutu Pogby to mógł on z bliska obserwować, jak Zlatan strzela dwie bramki, więc debiut jak najbardziej udany. W końcu był na wyciągnięcie ręki od bóstwa. Z każdym kolejnym meczem drużyna Mourinho strzelała coraz mniej bramek i mam złą wiadomość dla kibiców Diabłów. Otóż ten trend się nie odwróci, czyli przygotujcie się na to, że na koniec sezonu United będzie miało o jakieś 30 bramek zdobytych mniej względem innych drużyn z top 6. Ale nie wybiegajmy za bardzo w przyszłość. My tu mamy dopiero początek sezonu i to jaki. W czwartej kolejce trafiły się derby Manchesteru. Rywal zamiedzy w ostatnich latach gnębił zawodników z czerwonej części i nie inaczej było pod wodzą Mourinho. Teraz to już nawet piłki im nie chcieli oddać, co skutecznie wyprowadzało z równowagi wszystkich związanych z United.
Ibrahimowicz swoją wielką stopą dał nadzieję na może jakiś remis, ale gwiazdy niestety tego dnia nie ułożyły się na korzyść gospodarzy i wszystko, co mogło pójść nie tak, poszło nie tak. Pierwszy europejski pojedynek tego sezonu, czyli pierwsza kolejka fazy grupowej Ligi Europy, zakończyła się firmóweczką dobrze znaną z ostatnich lat. A żeby dopełnić powiedzenie do trzech razy sztuka, to Watford, który za parę lat zwolni norweską krewetkę znaną pod imieniem i nazwiskiem Ole Gunnar Solskjaer, teraz obnażył problemy taktyczne Jose Mourinho i gładko pokonał diabełki. Z takich ciekawszych aspektów tego spotkania to można zauważyć, że Manchester zrezygnował ze środkowych obrońców, zostawiając tam puste miejsce w nadziei, że Fellaini z nową skórką jakoś sobie poradzi z łataniem tych przestrzeni. No i jakoś sobie radził, wiadomo, raz lepiej, raz gorzej, to tylko człowiek się pomylić może. Po feralnej serii przyszła tam któraś nieznacząca runda Pucharu Ligi, to sobie niepowodzenie odbili, a następnie goszcząc zeszłorocznego mistrza na Old Trafford okazali się od niego tak z 2-3 klasy lepsi. W dodatku Pogba strzelił swoją pierwszą bramkę, nie ogólnie, a dla Manchesteru United oczywiście. Jednak show i tak skradł Demarai Gray. W Lidze Europy w końcu przyszło pierwsze zwycięstwo, a z nim 3 punkty. Natomiast zużyło to dużo energii i przepłacono dwoma ligowymi remisami i trzeba było czekać do kolejnego europejskiego pojedynku, tym razem z Fenerbahce, aby piłkarze Manchesteru United wrócili na dobre tory. O ile można mówić o dobrych torach i Manchesterze United. No, w tej serii trochę to brzmi jak oksymoron. W meczu miało miejsce jeszcze symboliczne zdarzenie, tylko poczekajmy, aż Jesse przestanie się wygłupiać. Robin van Persie strzelił bramkę, co doceniły trybuny. Po ugoszczeniu kebabów przyszła pora na wyjazd do Londynu. Mourinho robił dobrą minę do tragicznej gry, a właściwie to do pierwszego gwizdka, bo Pedro zdobył bramkę w pierwszej minucie meczu i wtedy z twarzy Portugalczyka można było wyczytać tylko nijakość. Z każdą kolejną sekundą obrona pod przywództwem Chrisa Smallinga wyglądała tak, że Kante, który nigdy nie był wirtuozem dryblingu, sprawiał wrażenie, jakby właśnie nim był. Po 9 kolejkach stabilnie w Manchesterze, tylko że w tej niebieskiej części czerwona rywalizuje ze Southampton i Evertonem. Te dwa światy zderzyły się za sobą 3 dni później w kolejnej rundzie Pucharu Ligi. Guardiola wystawił kompletnie rezerwowy skład, Mourinho za to kompletnie najmocniejszy i udało się wygrać 1-0. Po tak wielkim i kosztownym triumfie niemożliwe było doprowadzić zawodników do pełni sił, stąd w 10. kolejce zremisowali z Burnley i przegrali z Fenerbahce 3 dni później. Po regeneracji coś tam się udało pograć z tymi łabędziami, łabędźmi czy innymi kaczkami. Niestety Mourinho musiał to obserwować z perspektywy trybun, bo podczas meczu z Burnley kolejkę wcześniej zwyzywał w tunelu sędziego od najgorszych kurew i FA go zawiesiło, ale przy linii nie był potrzebny, w tym meczu Diabły to był samograj i przed wygraną powstrzymać ich mógł tylko trochę lepszy przeciwnik, co udało się po przerwie reprezentacyjnej.
Bilans w grupie Ligi Europy do tej pory wynosił dwie wygrane oraz dwie przegrane. Jeżeli w tym meczu zdarzyłoby się jakieś potknięcie, to drużyna The Special One mocno zmniejszyłaby swoje szanse na awans do fazy pucharowej. Przypomnę tylko, że to Liga Europy, a drużyna Manchesteru United jest więcej warta niż wszystkie pozostałe zespoły razem wzięte. Ale potknięcie niestety się nie przydarzyło i Pogba z Lingardem mogli wesoło dabować ku uciesze publiczności. W 13. kolejce tej uciechy było trochę mniej, ale co West Ham zabrał, to oddał, bo dosłownie chwilę później trzeba było zagrać ćwierćfinał w Pucharze Myszki Miki. No i tutaj Mourinho pokazał swój kunszt. Młoty może i wyszły lekko rezerwowym składem, albo bardziej rezerwowym, ale kto by na to patrzył. Fakty są takie, że Manchester jest w kolejnej rundzie i ten fakt musi satysfakcjonować kibiców, bo w lidze za dużo powodów do optymizmu nie mają. W Europie klepnęli swoje wyjście z grupy. Nie obyło się oczywiście bez problemów. Osobiście wydaje mi się, że drugie miejsce to tak jakby porażka, ale wyszli to wyszli, nie roztrząsajmy. Od pojedynku z kogucikami zaczynamy serię zwycięstw, głównie ligowych, ale pucharowe też się jakieś znajdą. Natomiast to gdzieś tam później. Na chwilę obecną The Special One wyjaśnia Premier League. W sensie wyjaśnia te słabsze zespoły i to głównie za sprawą indywidualnych przebłysków, bo z tymi drużynami z czołówki to remisują w najlepszym wypadku. No ale remis jest głównym celem taktyki typu autobus stworzonej przez Mourinho. Ibrahimowicz przeżywał swoją którąś tam piłkarską młodość i podczas tej zwycięskiej passy był najważniejszym trybem w silniku portugalskiego Ikarusa. Mecz z Boxing Day nie byłby niczym wielkim. Od zwykła wygrana z zespołem, który chyli się ku upadkowi i kilka sezonów Netflixa później skończy w League One, ale pojawia się taki Mkhitaryan, który oczywiście niczym szczególnym się nie wyróżniał podczas swojego pobytu w Manchesterze, ale teraz strzelił bramkę, która mogłaby zostać mianowana bramką spotkania, gdyby tylko Fabio Borini nie istniał. Rok 2016 diabełki zakończą zwycięstwem, takim lekko przepchanym. Tabela w połowie sezonu wygląda tak i po Manchesterze United nie spodziewajcie się już niczego więcej. 2017 zaczął się od zamachu na kruche zdrowie Phila Jonesa oraz od dwukrotnego nietrafienia piłką do pustej bramki. Dopiero w drugiej połowie coś kliknęło i mam wrażenie, że w 20. pojedynku z West Hamem w tym sezonie udaje się wygrać po raz kolejny. Z Reading to mecz pucharowy, rywal z nie wiadomo jakiej ligi, nieważne. Tutaj z Hull City to jest pierwszy mecz półfinałowy Pucharu Myszki Miki, a ten dostojny gentleman zmierzający ku obronie diabłów to nie kto inny jak Harry Maguire. Ten sam człowiek za lekko ponad 2 lata zostanie najdroższym obrońcą na świecie. I to jest smutne. W kontekście meczu to diabły sobie wygrały. Jedną z bramek strzelił nawet unikatowy Ginger Fellaini, a sprawa awansu do finału została praktycznie przyklepana. Wystarczy w rewanżu zastosować specjalną umiejętność Mourinho do stawiania autobusu.
Tego meczu z Liverpoolem miałem nie pokazywać, bo to nudne starcie dwóch zagubionych drużyn, ale wtedy przypomniałem sobie, że Ibra strzelił jakąś ładną bramkę. I tak po obejrzeniu jej, określenie ładna to przesada, ale kreatywna to w punkt. Kolejno wpadł remis ze Stoke City Marka Hughesa i lekko zdenerwowało to niektórych kibiców. Byli nawet tacy, co mówili, żeby pogonić Mourinho i zastąpić go kimkolwiek, nawet Tonym Pulisem.
You want Mourinho to go. Who would you want to replace him?
Trust me, a lot of even Tony Pulis could replace him.
Who would you want to replace him? It's a simple question. Tony Pulis?
Yeah, because you know what? At the end of the day, I see all these you know.
Tony Pulis może by i dał radę wygrać z Hull City, ale po co, jak tutaj wystarczyło przegrać niedużo, a i tak awans do finału by był. W takich detalach właśnie wychodzi geniusz Mourinho, ale ten geniusz czasem wychodził nawet w całych meczach, bo w piątej rundzie FA Cup pokonali Wigan Athletic aż 4-0, a następnie zremisowali bezbramkowo z Hull City w Premier League. Warto wspomnieć, że w styczniu odeszło z klubu kilku zawodników, same mocne nazwiska, które kompletnie się nie sprawdziły. Wraz z rozpoczęciem drugiego miesiąca roku drużyny weszły w decydujący moment sezonu. Mimo licznych poślizgnięć, licznych, licznych, to Diabły po meczu z Leicester i Watfordem były już tylko 4 punkty za drugim miejscem. Nie świadczy to o potędze Ikarusów z Manchesteru, a o niedołężności czołówki, ale Mourinho miał podstawy do komplementowania siebie. Te podstawy się pomnożyły po pierwszym meczu z Saint-Étienne. Jakby ktoś jeszcze na to nie wpadł, to w 1/16 Ligi Europy trafili właśnie na ten zespół. Spotkanie imienia Zlatana, bo z 3 bramek, jakie wpadły w tym meczu, to 3 były jego. Jeszcze jedna nie została uznana, bo był niby spalony. No i taki sam los spotkał sędziego liniowego. W piątej rundzie FA Cup pokonali Blackburn, a we Francji zrobili minimum, aby dostać się do następnego etapu Ligi Europy. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście o tym, że Manchester United doszedł do finału szanowanego EFL Cup. Tam objawiły się dwa oblicza tej drużyny. Jedno do wyniku 2-0, kiedy wszystko sobie fajnie kontrolowali, a drugie chwilę po drugiej bramce, jak całą przewagę roztrwonili. Na całe szczęście Ibrahimowicz w 87 minucie dał zwycięstwo i Mourinho mógł do swojego manchesterowskiego dorobku dopisać drugie niepoważne trofeum. Żeby za dobrze nie było, no to wiadomo, coś się musiało stać w lidze i dzięki temu remisowi Diabły utrzymują swoje ulubione szóste miejsce w tabeli. 1/16 w Lidze Europy to dwumecz z Rostow. Jednym z największych sukcesów Rostow jest zajęcie drugiego miejsca w lidze w sezonie 2015-16, no i z tak trudnym rywalem udało się zremisować. Pierwszy mecz, a rewanż w europejskich potyczkach został podzielony ćwierćfinałem Pucharu Anglii. Kante, ten dobrze znany obronie Manchesteru Kante, zdecydował o wyniku.
A pomiędzy Mourinho i Antonio Conte na skutek tych całych emocji doszło do lekkiej sprzeczki, która zakończyła się tylko reprymendą od sędziego. A trochę szkoda, chętnie bym obejrzał konferencję, a potem weryfikację w oktagonie. Po ciężkim rewanżu z Rostowem udaje się przejść do kolejnej rundy, ale najważniejszym zdarzeniem tego meczu jest zjedzenie banana Mourinho przez Marcosa Rojo. Wiem, jak to brzmi, ale jakby ktoś mi nie wierzył, to tutaj jest dowód. Na końcu Jose jeszcze ogarnął skórkę, więc szacunek dla niego. 30. kolejka to mecz z Middlesbrough. Z pozoru nic ciekawego, ale jak się zagłębimy w detale, to odkryjemy, że to właśnie w tym pojedynku Smalling zrobił swoją popisową sztuczkę z piłką. A jak obrońca ma taki luz, to co dopiero ofensywa. Spójrzcie, co uczynił Lingard. Spójrzcie, a tutaj się akurat wylało, ale teraz spójrzcie, co zrobił Valencia. Na pustą bramkę władował. Mourinho po tym spotkaniu może czuć stuprocentową dumę. Po West Bromie trochę mniej mógł czuć, po Evertonie też, ale pamiętajmy, że lepiej zremisować niż przegrać. Na pewno o tym właśnie myślał Ikarus przed meczem z Sunderlandem. Czarne koty już były niemal pewne spadku, a Netflix pukał do drzwi. W tym pojedynku Ibra strzelił swoją ostatnią bramkę dla United, no, w karierze. W tym też pojedynku kibice coś tam zaczęli śpiewać o jakimś Diego Forlanie, a Mourinho, nie wiedząc, o co chodzi, zapytał Carricka, kto to jest ten cały Forlan. No i nie ma co się dziwić, dlaczego Jose miałby znać jakiegoś chłopa, który całą swoją karierę oparł o parę ładnych bramek na Mundialu 2010. Jakiekolwiek wspomnienie o ćwierćfinałowym dwumeczu z Anderlechtem w Lidze Europy wprowadza kibiców United w stan żałobny, ale dlaczego, to za chwilę. Na razie to musicie wiedzieć, że w pierwszym meczu był remis, a zanim przejdziemy do drugiego, to w 33. kolejce Premier League Mourinho położył rękę na ramieniu Andera Herrery i powiedział mu: biegaj za Edenem Hazardem. Hiszpan tak zrobił i to w zupełności wystarczyło, aby pokonać The Blues. Dodam tylko, że The Blues było wtedy liderem ligi i pewnie zmierzali po mistrzostwo. Rewanż z Anderlechtem. Tak na marginesie to grał tam kiedyś Teodorczyk. United ten rewanż wygrało, ale zapłaciło za to najwyższą cenę. Zlatan zerwał więzadła w nodze. No i to zdarzenie niestety zakończyło jego karierę u diabłów, ale nie wyłączajcie jeszcze tego odcinka. Aby okazać solidarność, to zawodnicy United przed następnym meczem założyli takie dresy rozgrzewkowe z nazwiskami kontuzjowanych graczy. Dobrze, że tak teraz nie robią, bo imię i nazwisko Luke'a Shawa to musieliby sobie wytatuować na szyi. Bez Ibry wygrali z Burnley, zremisowali City, zremisowali ze Swansea i na 3 kolejki przed końcem ligi byli, no zgadnijcie, dobrze, na 6. miejscu. W półfinale Ligi Europy wygrali pierwszy mecz z Celtą Vigo i to dzięki temu wynikowi zapewnili sobie ostateczny awans, ale to za chwilę. Najpierw ligowa przegrana z Arsenalem za sprawą Krzaki i Welbecka, co jest dość upokarzające.
W rewanżu z hiszpańską drużyną był remis, więc wynik pierwszego meczu przesądził o tym, że diabełki awansowały do finału Ligi Europy. Jednakże zanim zobaczymy, jak Ajax klęka przed potęgą, jaką zbudował portugalski Ikarus, to przegrana z Tottenhamem, remis ze Świętymi i na zakończenie tej pomylonej kampanii Premier League wygrana z Orłami. Po 38 kolejkach Manchester zajmuje ulubioną szóstą pozycję, czyli o jedno miejsce gorzej niż rok temu, a tylko przypomnę, że wtedy zwolnili Van Gaala, ale Holender wygrał tylko jakieś nędzne FA Cup, Mourinho wygrał Community Shield i EFL Cup i zaraz zmierzy się w finale Ligi Europy, więc jest wysoko. Finały trzeba wygrywać, styl i widowiskowość się nie liczą, czyli Mourinho gra każdy mecz tak, jakby to był finał, więc teraz mógł kibicom pokazać swoje doświadczenie na jakimś poważnym gruncie. Bramki strzelane przez jego podopiecznych za bardzo go nie ruszały. Siwizna sygnalizuje, że życie nauczyło go spodziewać się niespodziewanego. Niestety Ajax był jak ci ludzie mówiący o swoich zaimkach, nijaki. Mourinho został pierwszym trenerem Manchesteru United od 2008 roku, który sięgnął po jakieś europejskie trofeum. Zrobił to z bandą kulawych i bardzo drogich chłopów. Niesamowity to był sezon, a najlepszym jego podsumowaniem będzie ten baner, który zawisł na jednej z trybun podczas tego finału. Było na nim napisane, że jak Ibra zostanie w United, to będzie się mógł zabawić z żoną tego kibica. Ale czy się zabawił? Czy Mourinho w końcu zbawi Manchester? Jakie wielkie transfery zostaną jeszcze poczynione? Tego się dowiemy w kolejnym odcinku, który już za miesiąc. Tymczasem ja się żegnam. Żegnam.